Guess who's back? Nagrywanie. Poziomy 33, dobra, jest dobrze, mikro jest dobrze. Muzyki nie puszczę niestety, bo będzie mi lagowało mega, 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 mega. Mam nadzieję, że ktoś przynajmniej wbije oglądać tego live'a. Mam nadzieję taką. Nikt nie ogląda, no lipa, lipa, lipa. Dobra, dwie osoby są, witam was, włączamy sobie od nowa H1Z1, czyli H1Z1, czyli Easy, po prostu Easy odpalamy. Testujemy. O, jest Murzycinek, albo Liptonik, albo Laura, albo ktoś inny. Zobaczymy. Już mi się Easy włącza. Dobra. Albo ktoś inny jest. Jest ktoś? Dwie osoby oglądają. Możecie coś napisać na czacie. Mam do was prośbę. Mi się aktualnie H1Z1 włącza. Mam w ogóle scenę na Easy. Mam scenę na Easy. Dobra, play. Albo Kata może też być, albo... Kurde, twojego niku nie pamiętam. No ale powiedziałeś, że jeszcze będziesz chwilę oglądał. Dobra. Launching the game. Czekam, aż się gra włączy. Działa w ogóle czat, czy nie? Nie wiem, czat nie działa, nikt nic nie pisze, spoko. Nie ma sprawy. Czekam na H1Z1, już się odpala. Dobra, jest. Biały ekran. Na streamie też powinien być biały ekran. Oglądam podgląd mojego live'a. <laughs> Daybreak. 17 plus. Akurat mam 17 lat. <laughs> Dobra, jest gra. Zaraz czekamy na grę. I gramy! Let's go! Press any key. Też czat nie pisze. Chyba, że mi czat nie działa. Cztery osoby oglądają, witam. H. O. Szanuję za wytrwałość. A ja Paladinsy streamowałem fikum przecież. Ale w sensie Globala miałem, a z CS-a streamy wychodziły przecież. <laughs> Więc ten. No tak średnio bym powiedział. Streamy z CS-a wychodziły. <laughs> I z Paladinsa też. I z innych gier też. Pongo, GTA. Streamy wychodziły. No mogę kliknąć play, bo zminimalizowałem grę. Dobra, wracam do gry. Play. Solo. Byłem dziewiąty. <laughs> Kiedy to było w ogóle, nie wiem. Dobra, moim celem jest to, nie chcę wygrać tego, chociaż możecie wygrać chcę, ale moim celem jest to, że na początku lecę tam, gdzie wszyscy lecą i jadę po fragi, nie chcę kutasić, nie ma kutaszenia. Na środek i na heady. Wszystkie osoby, co są na live, mam do was pytanie. Napiszecie coś na czacie, bo tak wiecie, tak smutno mi tak samemu do siebie gadać. Myślę, że jestem jakiś chory psychicznie, czy <laughs> coś w tym stylu. <laughs> Nie no dobra. Everyone is enemy, kill or be killed. Avoid the toxic gas. Everyone's enemy, kill or be killed. <laughs> Dobra, jedziemy po auto standardowo. Gdzie są auta? Gdzie są auta? Kurde, znowu najgorszy respawn. Bez kitu, bez kitu biegniemy po auta. A. Nie no, na CS-ie teraz było z 10 osób, nie? Nie no, na CS teraz było 10 osób jest, nie? Ja gram w CS-a. Ale na Hazy też nie będzie dużo osób, dlatego w inne gry niż Paladins gram wieczorami, nie? Halo, co tam Lauro? Ty, tam jest auto. A nie, dobra, auto już nie ma. To nieźle. Dobra, gramy Easy. Mój rekord to jest bycie dziewiątym bez killi. Drugi rekord to jest bycie 14 z dwoma killami, nie?
Nie, na czysto bez poradników, wiesz co? Ja na poradnikach wbiłem 890 widzów. Na poradnikach 890 widzów, a... Bez kitu. A bez poradników... No, czyli na Paladinsach wbiłem koło 400 widzów. Kurwa mać, gościu, po co się reklamujesz? Nie mam sam dużej widowni. Wiesz, jakie reklamowanie jest słabe? Jesteś potem hejtowany. Ja się nigdy nie reklamowałem, ale wiem, jakie to są osoby, które reklamują się. Są zazwyczaj hejtowane, wyzywane i w ogóle, nie? Tu nic nie ma, najgorszy respawn jaki mógł być. Bez kitu, tu nic nie ma. Tu nic nie ma! Ale gówno. O, tam jest namiot. Ale nie dednę. I tam jest auto. Ej, bez kitu, tam jest auto. Drugi raz easy będę miał auto, ale pierwszy raz przy respie, nie? Sobie wezmę jakieś tam itemy i bierę auto. Ale jaja, ciekawe, czy będę miał klucz do tego auta. No co tu jest? Plecak? Jest, plecak się przyda. Żadnej broni. A tutaj będzie jakieś? Tutaj nie ma wejścia. Bez kitu, masz auto, bez niczego. Dobra, bierzemy auto. Ty, auto z kluczami. Ale chuj, ja nie muszę go odpalać. Czy jaka chujnia, właśnie dobrze. I drugie auto. Ale gówno. No, początki były trudne. Witam Bartek, witam. Początki były mega trudne w Paladinsach. Ile osób mnie oglądało? Ty, trzy auta, serio? I żadnej broni, żadnej broni, tylko kask jest. Daruj skarbie. Słucham, misiu, co tam? Bez kitu, ale żal. Nic nie ma. I trzy auta. Trzy auta, nic nie mam. To nieźle. Gdzie jest gaz? Gaz jest na D4. D4. Jestem w dobrym miejscu. Gówno, nic nie ma. Co tam, kopcie? A, dobrze, dobrze. Co tam u ciebie? O, tam coś jest. Nie, tam nic nie ma. Ale w gównianym miejscu jestem.
Simsy za niedługo. Nie, Simsy. Nie, nie, nie. Szkoda gadać. Na Paladinsach mnie ogląda 30-40 osób. Może tego typa przejadę, nie? Mam nadzieję, że go przejadę. Uda mi się go? Kurwa, to nie mogę pojechać. Przejechałbym go. Bo nie mam nic. Ja nic kompletnie nie mam. Jakaś baza wojskowa. Serio? Mogę to rozwalić, czy nie za bardzo? Nie trafiłem, XD. Ja nie mam żadnych... Ja nie mam w ogóle broni. No nie! Dobra, szkoda szczępić ryja. <laughs> Ja pierdzielę, nie miałem żadnej broni. Żadnej broni nie miałem. I auto jeszcze mu podsadziłem. Chociaż tam 3 auta były, więc on tak by w końcu znalazł to auto. Czemu się świetnie w niego bawisz, Lauro? Co się stało? No, na Paladinsach mnie ogląda 40 osób, nie? Ale oni ciągle chcą Paladinsy. Więc ja sobie... No co? Pozdro Boxdela. <laughs> Dlatego ja sobie gram Bido Drojka, ale nie mam widzów dużo teraz. Dlatego sobie gram tak o późnych porach w inne gry, nie? Bo wszyscy chcą Paladinsy. Tylko w Easy gram w GTA 5, w CS-a. No. King of the Kill. Już jestem na mapie. Dobra, idziemy standardowo po auta. O, teraz mam jeden z dobrych respów. Bez kitu, oni i tak mają te auta. Tylko raz miałem auto na respie. Tylko raz. Only one time. Tam jest, tam jest. Rajd od Boxdela, ale od Mahonka. Aha. Ty, tam jest auto, tam jest auto, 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 here. Dawaj auto, moje auto, moje auto, moje auto. Mam FIFA. Ale Lola nie gram, wiesz? Nie lubię Lola. Nie, nie moje klimaty. Ja nie wiem, jak można oglądać Lola tak by the way. Dobra. Lecimy! Arek, mam zawał. Już do ciebie jadę tam do Łodzi. Uratuję cię. Zabij mnie. Nie, czemu? Czemu mam cię zabijać?
Run. Już jestem na serwerze. Da się jakoś szybciej spadać, bo patrzcie, widzicie, to ja respię się jak gówno, oni są szybko. A ja wyląduję gdzieś tutaj i od razu na kile lecę, nie? Nie ma kutaszenia, <laughs> za przeproszeniem, że tak powiem. <laughs> No ląduj, że co tak wolno. Shift, Ctrl, C. Z typem wylądowałem, dobra, ja wyląduję na dachu. I wskoczę sobie tutaj. O, w mordal damage'a zadałem. O, mam pistola, mam pistola, mam pistola. Ładujemy. Shotgun, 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 shotgun. Plecak, mołotow, buty, to zaraz sobie wszystko wezmę. Dobra, idziemy na kile, idziemy na kile. Tam był gościu na prawo. Idziemy po niego. Wiecie, ja jeszcze muszę sobie bandaż użyć. Nie, nie zabiję cię, why, why, why? Gdzie on był? Się strzelają. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze ammo do tego, nie wiem po co. A nie, to pistolet był. O, akacz jest, akacz, akacz, akacz. Nice. No ale jest live. Wywaliło mi neta, wiesz. Dobra, wywalimy mołotowa, nie, moło niepotrzebne. Zmienimy, damy sobie to tak. Mam, mam, mam. Kolejny akacz. Wolę M-kę w ogóle, nie? No widzę. Kurwa, w plecy mnie zabił. Jesteś zmęczony? Nie, no co ty, ja? W plecy mnie zabił, fuck. Ale mam zamiar zabić trzech na początku. Tylko że teraz mnie w plecy zabił. Tak lipa trochę. A, Kizi mi zmienili. A jednak wróciłem, to się spoko, spoko. Ale chujnia. Jest uzamknięte jak coś, nie? Tak. Ja nie lubię poprawiać ludzi, ale poprawiłem. No nic, no nic. Będzie jutro live z PALADINS. No będzie, będzie. Codziennie są live z PALADINS. Ja w inne gierki na live gram późno, wiesz, o późnej porze. No bo te inne gierki to mało kto ogląda, wiesz. Aruś, słucham cię, Lauro. Co tam? Zachęciłbym was do łapkowania live'a, ale szczerze mówiąc i tak tego live'a mało osób ogląda, więc nie trzeba.
Dobra, więc nie trzeba łapkować. Na Paladinsach może być, ja już w łóżku leżę. Tak zaśniesz to dobranoc, tak na wszelki wypadek mówię, o co chodzi z tym free confirm. Nie wiem, o co z tym chodzi. Dobra. Idziemy standardowo po auta. Znowu nie będzie auta pewnie. Ty, bandaż. Nie, to nie, to... Ten ma fajnego skina. Pokaż, ej, pokaż, pokaż, gościu. Mi się podoba. Znaczy ta maska nie, ale ta bluza fajna jest. Znowu nie będę miał auta. Nigdy tutaj tylko raz miałem respa. O, to auto będę mógł wyflipować. Tylko niech oni zejdą z niego. Zejdźcie. Zejdźcie. Skacz. No skacz. Chcę auto wyflipować, murzynie ty. No chodź, chodź. Co za typ. Dawaj kłada, dawaj kłada, wysiadaj. No co za Żydy. Nie chcą się podzielić autami. O, jest, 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 jest. No nie, no co za typy. <gasps> Auto, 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 auto. No i znikło 10 sekund. Fuck, fuck, fuck this. Nigdy nie miałem auta, ale raz miałem tylko. Co tam, Lauro? Co tam u ciebie? Co chcesz? Aniołku, XD. O, jutro będę nakręcał filmik o Paladinsach, jeśli mi się uda. Ach, mam nadzieję, że nagram. Jutro będę odkurzał kompa. No, trzeba odkurzyć kompa. Nie odkurzałem go od momentu, kiedy go mam. <laughs> Macie takie duże światło w nocy, nie wolisz mniejszej lampki? Nie. Przez to światło jestem rudy. Nie, debil ze mnie. Zminimalizowałem grę, jak się ładuje mapa. Nie. Pewnie nie będę miał tego. Nie będę miał spadochronu. Nie, mam jednak. Wylądujemy sobie tutaj w sklepie, albo tam. Na stacji benzynowej jest lepiej. Oni się znowu zabijają. Jakim cudem oni się respią na ziemi? Kurde, albo szybko lecą, albo szybciej mi się ładuje. Nie ogarniam. Jest jakiś sposób, żeby szybciej latać, czy nie? Jest dramat według mnie. Niektórzy... No serio? No dobra. Myślałem, że dednę. O, z lornetką w ręce biegam. Dobra, robimy napad na bank, na sklep. Granat to nie. Jest, dobra, pistolet. Jest łuk. Nie, dobra, pistolet będzie lepszy. Nie chcę łuku. Jest bagnet. U, jest MK. Coś lepszego dla mnie. To sobie zamienię tylko MK na jedynkę.
A, łuku nie biorę. Po co mi łuk? Dobra. Dobra, teraz jedziemy na fragi. Ja poszukam auta. Jest jakiś magazyn i może auta będą. Chyba już widzę auto. A nie wiem, czy będzie jeździło. Oby jeździło. Będzie jeździć chyba. Prawdopodobnie będziesz jeździć? Nie, nie będziesz. Śniło ci się coś dziwnego? No kiedyś na pewno, ale nie pamiętam. Dobra, wezmę pistolet. Chyba do tego pistoletu mam ammo. Ja już nie pamiętam. Plecak mam. Jest większy, nie? Ten jest taki. Jakiś magazyn jest spoko. Masz do szkoły? 40 minut, 45 minut autobusem. Wcześniej jak chodziłem do klasy sportowej. Kurwa mać, skąd? Nie. Chuja. Jestem chujowy w tą grę. A, bez kitu. Kurwa mać. Ale chuja. Masakra, no nie. Witam zioło, aj zioło. Aj zioło, aj. Czy i zioło i. Witam cię, co tam u ciebie? Dobra, gram do nowa. No, 9 byłem. No, mój rekord. Gram już chyba czwarty raz w tą grę. Więc źle nie jest. 9, 14, 15. Co tam Lauro? Co tam Lauro? Chuja, wcześniej miałem 4 auta koło siebie, które jeżdżą. A teraz? Teraz miałem broń, ale nie miałem auta. No to jest dramat. To jest dramat. A nic. Aha, spoko, spoko. Jutro będą na pewno Paladinsy. No, Paladinsy trzeba grać, bo to jest mój content głównie. Może jutro będę grał w GTA 5, zobaczę. GTA 5 pod koniec live'a. Chociaż jutro jest niedziela, to nie, tak średnio bym powiedział. Jutro jest niedziela, jutro trzeba się uczyć. To nie będzie GTA 5 jutro. Będzie w piątek, chyba że oceny wszystkie poprawię. To będę już grał normalnie po nocnych porach, że tak powiem. Dopóki ocen nie poprawię, nie będę grał w gry takie typu GTA 5. Bo to według mnie nie ma sensu. Trzeba oceny poprawić, szkoła jest ważniejsza.
Czy był koniec świata? Serio? O kurde, znowu mi neta wywaliło. Fuck, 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 fuck. Co tam, Lauro? Co tam, Lauro? Tam coś jest. Co tam, Lauro? Co tam, Lauro? Tam mam maskę na profilowym. Na moim odcinku jest parodia. I zobacz taką maskę, jaką na tej parodii mam. Kurwa, te lagi. Pierdzielę znowu auto, ale itemów nie ma.